Siema, siema, z tej strony Bad Mateo i dzisiaj nagrywamy odcinek z Fall Guys. Naszym zadaniem oczywiście jest wygrana, ja zapomniałem, jak się gra. Ostatnio grałem w Stumble Guysa. O Boże. Zapomniałem, że się tutaj prawym klika, żeby się jeszcze raz wywrócić. No więc trochę głupi błąd. Ta mapa jest taka stara, chyba 3 lata już ma. A Fortnite chyba już 7 lat. <laughs> Minecraft chyba z 14 lat. Nie, on był w 2011 czy 2009. Minecraft. Dobra. Dzięki, że mi pomagacie. <laughs> Ej! No nie. Nie. Dobra, tutaj przynajmniej mamy jakichś normalnych graczy. Dobra, oni tam się pewnie zabiją. O, jednak nie. O, my tu chyba się my zabijemy. Dobra, jednak nie. Dobra, lecimy. Jeszcze to przejdę, jeszcze to przejdę, gościu, ja jeszcze to przejdę. Trochę to potrwa, ale ja jeszcze to przejdę. No, stań ktoś tam, a nie. Się bawicie. Jak się bawicie? Okej, prawie ten zginął sobie. Ło, jaki skok zrobiłem. Wytyfy. Dobra. Pierwsza gierka zaliczona. Ja tutaj mam cukierki Mimi. Fajne. Bardzo dobre, polecam. 25, 26, 27, 28 i koniec. Koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Dobra, druga runda i druga runda pewnie będzie z nowych mapek, dlatego że tych nowych mapek jest strasznie dużo. I tak jak mówiłem, 12 milionów i 600 tysięcy zagrań. Ostatnio jak grałem, było 12 milionów i 500 tysięcy zagrań, więc coś nowego. A jak w sumie gra to 20 osób na jedną gierkę, znaczy 28, no to w sumie nie trzeba się dziwić, jak i tak dużo ludzi w to gra. Codziennie. I możecie się spodziewać bardzo mocnego odcinka z Stumble Guys, w którym będę odbierać cały karnet bojowy. I tam na to wydałem <laughs> 17 zł, 4 euro XD. Przez to, że grałem w tego. Jak to się nazywa? O nie, proszę. A zostań tam, gdzie jesteś. Okej.
Kurde, myślałam, że go złapię. Z CS-a. Jak chcecie odcinek z CS-a albo jakieś klipy z CS-a, jak na przykład dobrze gram za WP, to mogę kiedyś nagrać. Okej. Tutaj robimy skok wiary. Dobra. Chyba tu się damy radę. Tak, daliśmy radę. Dobra, lecimy tą łatwiejszą drogą i pewnie wolniejszą. Hyc. Lecimy tą drogą. Hyc. Lecimy znowu tą drogą. Ty, gdzie ja jestem? Ja nie mogę stąd jakoś się uratować? Dobra, ja nie wiem, co ja mogę zrobić teraz. Dobra, ewentualnie spadnę po prostu. Niech już będzie. Ło, nie chciałem tego użyć. Tego skoku. Proszę. Żyj. Dobra, jestem. Dobra. Dzieli mi około od mety jakieś 5 skoków i... Jest, dobra, jestem. I koniec? Ło, już koniec. Jeszcze 10 sekund i by mnie już nie było. <laughs> W kolejnej rundzie. Dobra, runda trzecia chyba ćwierćfinałowa albo półfinałowa. Znaczy nie półfinałowa, albo jeszcze... Co jest przed ćwierćfinałem? No po prostu jakieś pewnie gierki, nie wiem, jak to się nazywa. Co tu? A, to jest ta mapka, w której trzeba być w tym żółtym kółku. Nie lubiłam tego. Totalnie tego nie umiałam zrobić. Ale możemy spróbować. No tutaj jakieś kółko jest na środku. Okej. Okay. O kurde, to mnie obkręca. Przekręca, wkręca i wykręca. Dobra, jestem. Jestem w tym żółtym kółeczku. Nie no, goście, jak ja już mam 30%, to będzie łatwiutkie. Tylko dajcie mi przejść. Aha, dobra, tam było przejście. To nie wiedziałem. Nie, nie, no proszę. Szanujmy się, no. Gdzie to kółko jest w ogóle? Aha, to idzie tam. Nie, dobra, ja nie mogę. O. Jestem? No już nie jestem. Dobra, ja chyba tego nie przejdę raczej. Chociaż teraz dobrze to zrobiłem. Nie no. Czemu to wraca?
No, jak to lata? Nie, nie, przegrałem. Dobra, zagram sobie jeszcze jedną gierkę. I teraz wygrywamy to. Dobra, wychodzimy szybko. Jakieś tam PD dostanę, expa. Szkoda, że nie można tego pominąć. Nie wiem, po co jest tam, żeby pominąć, a nawet nie można tego pominąć od razu. Dziwne takie rzeczy. Ale dobra. Kolejna gierka i może wygrana, może nie. Przynajmniej do półfinału, ćwierćfinału by się przydało. Bo ten finał to będzie ciężko, ale próbujemy wygrać. Próbujemy wygrać oczywiście. Znaleziono dopasowanie z następującą... O, wyszukiwanie graczy. Dobra, 40, 14, 40, super. Ja sobie jeszcze mini. Mini, mini. Tropikalny zamęt. O, ta mapka była fajna. Tylko nigdy jej nie ogarniałem. Nie ogarniam ludzi, którzy na tych grzybkach się odbijają tak, że robią rekordy po 40 sekund na takiej jednej mapce. Nie. Jest, dobra. Jestem. O, na przykład nad czymś takim. Jakby nie ten typ, to może by mi się udało. Aha, dobra. Próbujemy. Pa, zobacz, jaki jestem dobry. O, idealnie. Dobra, jestem. Nie no, nie gadaj. Jest, ledwo. Okej, pierwsza osoba już jest. Dobra, jestem. Hyc. Nie. Proszę. Będę? Jestem, dobra, jakiś 20, ale co z tego jestem, przynajmniej. O to chodziło w tej grze chyba. <laughs> Ty, jak go by walnęło tak? Ej, ciekawe, czy jakby tego typa tak mocno walnęło, odbiłby się od tego wiatru i by wskoczył do mety. Ej, jakby tak kiedyś zrobić, to by było super. Ale nie umiem. Nie jestem taki dobry z tam Fall Guysa.
Cities i Roundabouts. 12 milionów 700 tysięcy zagrań, troszeczkę więcej. Czy to ta sama mapa? No, grafika taka sama. Chyba. Więc możliwe, że byłem tą 12-milionową 12 milionów 700 tysięcy osobą. Nie wiem, czy można to jakoś sprawdzić. Raczej nie, na pewno się nie da tego sprawdzić. Bym musiał przewijać do góry. <laughs> Ale nie, na pewno nie. Dobra, lecimy. Nie walni mnie to. Dobra, łatwo. Okej. Ej, dobrze, że gość mi podpowiedział, żeby skakać, bo tak szybciej jest. A tutaj nie wiedzą. Kurde. Chciałam powiedzieć bambiki. Już widać, kto to jest bambikiem. Okej, przeskoczyłem. O, znam taką mapkę, jedna jest taka fajna. Wow. Dobra, jestem przynajmniej pierwszy szybciej od tego typa. Dobra, ja no to skakuję, bo wolno. Strasznie. I wyprzedziłem tego typa, co jest. Dalej jestem szybciej. Ej, czemu on mnie wyprzedził? O, będzie idealnie. No nie, może jednak nie idealnie, ale będę przynajmniej na umecie. Kumeci... Kumecie, <laughs> nie wiem, jak to się mówi. Kumety. Kumety chyba. Czyli obok mety. Albo nie wiem. Nie <laughs> wiem, jak to się mówi XD. <laughs> Takie rozmyślenia. Za ciężkie rozmyślenia. Kumety. Kumaty. Kumaty skrzaty. I klaty. Dobra. I półfinał chyba. <clears throat> Nie, no taka sama grafika, ale nie zagrań. Tu są dużo innych gierek. Więc tamta pewnie nie była tamtą, co grałem wcześniej. Na pewno nie. Short, cut, links. Linki. Fall Guys Team, Fall Guys Team. Upadki są darmowe. Jak grać? Pokonać przeszkody, ścigać się do mety, no to chyba wiadomo. Większość gierek jest taka. Mam nadzieję, że to od razu... Nie, to nawet... Klikałem, ale nie mogłem. Szkoda.
Dobra. Jeszcze to przejdę, przejdę, przejdę to, przejdę to. Nie! Dobra, ja już przegrałem. To już chyba jest wiadome. No jak jeszcze nawet nie jestem szybciej od tego typa. Dobra, przegrałem. Ale staramy się, próbujemy, próbujemy. Nie no, pewnie gościu za chwilę pierwszy już przychodzi to. To już nie wiem, czy w ogóle jest sens. Chociaż? Okej. Próbujemy. Dobra, ewentualnie przejdę. Przegram. Jestem. Jestem, jestem. Dobra, fart mi dopisuje w końcu. Dobra, liczcie na mnie. Proszę. Dobra, będę. Jezu, jak się spociłem. Teraz. Dobra, jemy mimi kolejne. Albo sobie to wysypię do miseczki. Dobra. 12 graczy zostało. Więc chyba półfinał. Tak, półfinał. No nie, przecież przed chwilą na tym przegrałem, no to po co mi dajesz tę mapkę, gościu? Polowanie, polowanie. Jak grać pozostań w ruchomym świetle? Ciężkie wyzwanie. <laughs> Niech to tam zostanie. Otwórz, otwórz, otwórz. Co jest? Dobra, myślałam, że... Otwórz ktoś. Idź, idź ktoś, otwórz. Dobrze. No bądź w tym kole. Dobra. Na razie łatwo. Okej, kilka osób wybiło. Dobra. No nie. No nie. Nie. Dobra. Jest, dobra, jestem widzowie. Dobra. Jesteśmy w finale. Na szczęście. Runda finałowa. Na tej mapie akurat mogę wygrać. W tą mapę jestem totalnie dobry.
Widzu, zostaw lajka, zostaw suba. To wygram. Dobra. Ja idę moją taktyczką do ściany. Dobra, wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to. Pójdę sobie tutaj. Na bezpiecznie. Dobra, chillowanie, chillowanie. Dobra. Wygrywam to, wygrywam to. Dobra, jest chyba już. Na razie chill. Tak, chill. Bomba. Wygrywanie, wygrywanie. Wygrywamy to. 4 minuty do końca. Proszę. Idealnie. Dobra, idealnie. Dobra. Idziemy tutaj. Dobra, chill. Tak, chill. Dobra. Dwie osoby, a nie, pięć osób zostało. O, prawie odpadłem. Dobra, lecimy tutaj. Lecimy tutaj. Lecimy tutaj. Nie, chciałem tam, ale kurde. Dobra, dziękuję za oglądanie i cześć.